Nerki to niewątpliwie jeden z najważniejszych organów w naszym ciele. Pełnią one funkcję wewnętrznego filtra oczyszczającego naszą krew z toksyn, mocznika i innych produktów przemiany materii, które mogłyby zaszkodzić naszemu zdrowiu. Trudno się zatem dziwić, że zaburzenie ich pracy odbija się na całym organizmie, dając szereg bardzo charakterystycznych objawów. Po czym poznamy, że nasze nerki nie funkcjonują prawidłowo? O tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek. W tym filmie skupię się nie tylko na najpowszechniejszych objawach chorych nerek, ale również tych mniej specyficznych, z których nie każdy zdaje sobie sprawę. A ja nazywam się Katarzyna Szczepaniak, jestem dietetykiem klinicznym, a na kanale doktora będę poruszać między innymi tematy zdrowej diety oraz jej wpływu na nasze zdrowie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jednym z najbardziej charakterystycznych objawów chorych nerek są obrzęki. Gdy nasze wewnętrzne filtry są uszkodzone, nie są w stanie efektywnie usuwać nadmiaru płynów i sodu z organizmu. Prowadzi to, mówiąc kolokwialnie, do puchnięcia różnych części ciała. Obrzęki można najczęściej zaobserwować na kończynach dolnych, zwłaszcza w obrębie kostek, stóp i podudzi, choć oczywiście nie jest to regułą. Innym sygnałem ostrzegawczym jest opuchlizna twarzy, w szczególności w okolicach oczu. Gdy rano wstajemy i widzimy w lustrze opuchnięte powieki, zwykle zganiamy to na nieprzespaną noc i tymczasem może okazać się, że mamy do czynienia z zespołem nerczycowym. Jest to taka przypadłość, w przebiegu której dochodzi do przedostawania się dużych ilości białka do moczu, a co za tym idzie, wypłukiwania go z organizmu. To, czy z naszego organizmu wypłukiwane jest białko, możemy zweryfikować również w inny sposób, a mianowicie przyglądając się naszemu moczowi. Co powinno nas zaniepokoić w jego wyglądzie? Na przykład pojawiająca się w nim piana, taka przypominająca białko jaj. Co ciekawe, to porównanie nie wzięło się znikąd. Mamy tutaj bowiem do czynienia z albuminą, czyli dokładnie tym samym białkiem, które znajduje się właśnie w jajkach. I od razu uspokajam. Sporadyczne występowanie piany w moczu jest czymś naturalnym i może być wynikiem stosowania niektórych leków czy uprawiania intensywnej aktywności fizycznej. Problem pojawia się w momencie, gdy nasz mocz pieni się zbyt mocno i zbyt często i co gorsza, towarzyszą mu inne niepokojące objawy, o których zresztą opowiem w dalszej części tego odcinka. A skoro już wspomniałam o moczu, to pozwolę sobie kontynuować ten temat, ponieważ okazuje się, że możemy z niego naprawdę dużo wyczytać. Kolejnym objawem chorych nerek, który powinien skłonić nas do wizyty u lekarza, jest jego brązowe lub czerwone zabarwienie wskazujące na obecność krwi. Hematuria, bo właśnie tak fachowo nazywa się ta przypadłość, nie jest naturalnym zjawiskiem, ponieważ prawidłowo funkcjonujące nerki podczas produkcji moczu zatrzymują komórki krwi w organizmie. I teraz nasuwa się pytanie, o jakich schorzeniach nerek może świadczyć krwiomocz? Otóż jest on typowy między innymi dla kłębuszkowego i odmiedniczkowego zapalenia nerek, a także urazów, wielotorbielowatości i niewydolności tych narządów. Przejdźmy dalej. Warto mieć świadomość, że o niedomagających nerkach może świadczyć nie tylko podejrzany wygląd moczu, ale również zwiększona częstotliwość jego oddawania, zwłaszcza w nocy.
Objaw ten towarzyszy między innymi moczówce prostej nerkowej, czyli takiej dolegliwości, w przebiegu której cewki nerkowe nie reagują na wazopresynę, hormon regulujący gęstość naszego moczu. Zaznaczę, ponieważ jest to bardzo istotne, że często mocz może pojawić się również w wyniku innych chorób, włączając to śródmiąższowe zapalenie nerek czy przewlekłą niewydolność nerek. A w kolejnym punkcie opowiem o zupełnie odwrotnym zjawisku, czyli skąpomoczu, a nawet bezmoczu. Tak, zbyt rzadkie wizyty w toalecie lub oddawanie niewielkich ilości moczu, czyli poniżej pięciuset mililitrów, również powinno nas zaniepokoić i skłonić do szybkiej wizyty u lekarza. Dlaczego? Ponieważ takie objawy są bardzo charakterystyczne dla chorych lub uszkodzonych nerek, choć oczywiście mogą pojawić się również w przebiegu zupełnie innych dolegliwości. Ale skoro dzisiejszy odcinek dotyczy właśnie tych konkretnych narządów, to nadmienię, że skąpomocz lub bezmocz towarzyszy między innymi kłębuszkowemu i odmiedniczkowemu zapaleniu nerek, a także ostrej niewydolności nerek. Co jeszcze może świadczyć o tym, że nasze nerki nie mają się najlepiej? Jednym z objawów jest nadciśnienie. Otóż nadciśnienie to przypadłość, która zagościła w naszym życiu na dobre i dołączyła do niechlubnego grona chorób cywilizacyjnych. Najczęściej przypisujemy ją nadwadze lub otyłości, cukrzycy oraz schorzeniom sercowo-naczyniowym. Jednak nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że za jej rozwojem nierzadko stoją także nieprawidłowo funkcjonujące nerki. W publikacjach naukowych możemy nawet przeczytać, że choroby nerek są najczęstszą przyczyną wtórnego nadciśnienia tętniczego. Dlaczego tak się dzieje? Otóż niedomagające nerki nie są w stanie efektywnie usuwać nadmiaru wody i sodu z naszego organizmu, co zwiększa objętość płynu wewnątrz naszych naczyń, a stąd już krótka droga do wzrostu ciśnienia. Ale nie tylko. W niektórych przypadkach uszkodzone nerki nieprzerwanie wydzielają reninę, czyli taki enzym, który obkurcza naczynia krwionośne, przyczyniając się tym samym do występowania nadciśnienia. A teraz opowiem o objawie, który możemy bardzo łatwo przeoczyć, a który dotyka nawet siedemdziesiąt procent pacjentów zmagających się z przewlekłą chorobą nerek. Bez zbędnego przeciągania zdradzę, że mam tutaj na myśli zmęczenie. Ale nie takie chwilowe, które mija nam po odpoczynku, ale takie przewlekłe, wręcz utrudniające nam normalne funkcjonowanie. Skąd w ogóle bierze się wyczerpanie przy chorobach nerek? Odpowiedź na to pytanie raczej nie jest niczym zaskakującym. Jak już wiadomo, wraz z pogorszeniem ich czynności dochodzi do gromadzenia się toksyn i zanieczyszczeń we krwi, a to z kolei prowadzi do spadku energii, osłabienia, a nawet zaburzeń koncentracji. Toksyny krążące w naszej krwi przyczyniają się także do występowania kolejnego objawu złej pracy nerek, jakim są zaburzenia snu. Trudno się zatem dziwić, że przy problemach z nerkami nierzadko czujemy się tak, jakby wyczerpały się nam baterie. Ale jest coś jeszcze, o czym warto wspomnieć.
Otóż badania naukowe wykazały, że osoby zmagające się z przewlekłą chorobą nerek są bardziej narażone na obturacyjny bezdech senny, a ten, jak nie trudno się domyślić, zdecydowanie nie sprzyja naszej nocnej regeneracji. Co jeszcze wskazuje na to, że nasze nerki wołają o pomoc? O tym, że nasze nerki nie pracują prawidłowo, może powiedzieć nam nie tylko nasz mocz, poziom energii czy wynik na ekranie ciśnieniomierza, ale również nasza skóra. Czerwona lampka powinna zapalić się nam w momencie, gdy we znaki zacznie dawać nam się jej suchość, uporczywe swędzenie oraz nieestetyczne zmiany i przebarwienia. Za takim zjawiskiem stoi co najmniej kilka czynników. Wśród nich wymienia się nadmiar toksyn i mocznika, nieprawidłowe funkcjonowanie gruczołów potowych, a także zaburzenia równowagi minerałów i innych substancji odżywczych we krwi. I tutaj jak czarno na białym widzimy, że rola naszych nerek jest znacznie szersza niż nam się wydaje. W końcu przyglądając się swojej skórze, warto zwrócić również uwagę na paznokcie. Dlaczego? Ponieważ w trakcie chorób nerek niekiedy mamy do czynienia z tak zwanymi paznokciami pół na pół, fachowo zwanymi paznokciami Lindsaya. Charakteryzują się one wyraźnym odgraniczeniem dwóch kolorów. Górna część paznokcia zazwyczaj jest biała, natomiast dolna czerwono-brązowa. I to była już ostatnia informacja w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że uznacie Państwo ten film za pomocny, a ja dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia!